Proszę Państwa, naszym gościem jest pani Małgorzata Przygońska.
Ja może przeczytam to, co mam napisane, bo ciężko mi było na pamięć się nauczyć tego. Pani jest mistrzem neurolingwistycznego programowania, w skrócie NLP, oraz szefem Instytutu Doskonałej Kreacji. Zgadza się?
Tak, to prawda.
Czego się możemy nauczyć?
Posługujemy się w naszym instytucie metodami neurolingwistycznego programowania, czyli jest to taka metoda, która pozwala na, daje umiejętność kreowania pożądanych rezultatów. Czyli tego, co chcemy w życiu osiągnąć, możemy sobie tego się nauczyć, zaprogramować i mieć po prostu.
Jeśli ja zapragnąłem dzisiaj z panią rozmawiać i to stało się faktem, to znaczy, że ja jestem <laughs> mistrzem?
To znaczy, że Pan umie stwarzać rzeczywistość.
Ale czy z tego wynika, że jak pani zapuści NLP, to pani na przykład ze mną może zrobić, co pani chce?
No, może za dużo powiedziane, ale może trochę.
Nawet jak on się nie zgadza?
No więc właśnie o to chodzi, że...
No nie, do tego wszystkiego jest jeszcze, dochodzi nasza przecież etyka zawodowa i jeśli posługujemy się tymi metodami, to po to, żeby ludzie mieli z tego konkretną korzyść, taką, jaką każda osoba chce. Można sobie to porównać na przykład do komputera. Jeśli NLP to można powiedzieć inaczej taka zagubiona instrukcja obsługi naszego mózgu. NLP daje możliwość wejścia jakby w obszary mózgu i w zarządzania mózgiem każdemu człowiekowi, jeśli pozna sposób działania.
No dobrze, ale z tego wynika, że mogę sobie wyobrazić bardzo wiele osób, nie wiem, na przykład polityków, którzy by chcieli z takiej umiejętności skorzystać, ale jak to się mierzy potem, czy oni osiągają ten efekt?
Oczywiście.
Ile jest pewności w osiągnięciu tego efektu?
NLP jest metodą, która stawia na skuteczność. W ogóle stąd się zrodziła. Jej twórcy zaczęli badać osoby, które uzyskiwały wybitne rezultaty w różnych dziedzinach życia. I sprawdzali, jak to się dzieje, co oni takiego robią, że mają, a inni robią podobnie i nie mają. I stąd powstała właśnie ta metoda osiągania doskonałości w każdej dziedzinie.
Kurs skończył u pani pan Miller, a potem zaraz się zapisał, bo pani nie miała wcześniej, pan Krzaklewski.
No, jeszcze nie skończył.
No i to jak to potem jest? Po 35% mają wyborców, czy jak?
No, jeszcze tego nie sprawdzałam, ale myślę, że na pewno ich skuteczność wzrosłaby po tym szkoleniu.
Nie, to pani produkuje... Ale nie jest tak, że pani produkuje takich samych.
Nie, nie, ponieważ każdy jest indywidualną osobowością i w zależności od tego, Jaka jest baza wyjściowa, jaki jest potencjał poszczególnej osoby.
To całe szczęście.
Dopiero uruchamiamy te możliwości.
A jak ja bym chciał zostać piosenkarzem?
Wie pan, wszystko jest możliwe.
No, musi pani...
Jakąś nutę zwątpienia usłyszałem w pani głosie. A miała pani porażki?
Porażki?
Porażki, że...
Porażki to są tylko krokiem do sukcesu. Im więcej porażek i błędów, <laughs> tym więcej rezultatów.
Czy nie miała pani?
Miałam, no. To jest jasne.
Nie, musi pani wybaczyć nasz sceptycyzm, ale w momencie, kiedy słyszę, że można kogoś udoskonalić i niemal zrobić z niego geniusza, to zawsze mam takie wątpliwości, bo nie wydaje mi się, żebyśmy się rodzili wszyscy równi, a potem warunki życiowe, los powodował, że jedni mają szansę, drudzy nie. Jest coś takiego jak, nie wiem, talent, inteligencja, te rzeczy, z którymi się rodzimy.
Jest to skuteczna metoda i dotrzeć można nią do wszystkich osób. Jest przy tym bardzo szybka i dlatego na przykład na świecie jest bardzo pożądana, szczególnie na przykład w biznesie, w nauce, w terapii, ponieważ szybko działa i przynosi określone rezultaty.
Jak szybko?
Bardzo szybko. Na przykład fobię można, tacy wielcy specjaliści leczą w kilka minut dosłownie.
A to, co pani praktykuje i to, czego pani uczy, stosuje się do ludzi dorosłych czy do dzieci też?
I dorosłych, i do dzieci również.
A ma pani dzieci?
Mam dwóch synów.
I stosuje pani, przepraszam.
Stosuje pani?
<laughs> I stosuję, i oni również się tego uczą. Także w tej chwili
I widzi pani rezultaty, że są...
są wspaniałymi chłopcami.
Tak?
Tak?
Ale to może dzięki temu, że tacy się urodzili.
To również mają ogromny potencjał i możliwości, ale myślę, że jakby mój wpływ, sposób, w jaki się zachowuję w domu, jakiego słownictwa używam, wszystko ma swoje znaczenie.
Ta część wypowiedzi nie odbiega od tego, co zwykle mówią rodzice o swoich dzieciach, więc... A czy moglibyśmy poznać przykład jakiegoś praktycznego pani działania tutaj? Jakieś ćwiczenie byśmy wykonali razem?
No mogę pokazać, jeżeli ktoś z Państwa będzie...
Może ktoś ma fobię.
<laughs> Nie, to nie bardzo się nadaje do pokazywania w telewizji, natomiast jakiś prosty element mogę pokazać bardzo.
No spróbujmy.
Kto ma ochotę spróbować?
Może pani wskaże.
Tak, na ochotnika proszę wskazać.
Tego... Nie? <laughs> Słuchajcie, nic wam nie będę robić.
Jak to nie? Chodź, chodź, chodź. Widzi pani?
Cześć. Jak masz na imię?
Jacek.
Jacek, super. No to jeśli pozwolisz, to wykonamy takie ćwiczenie. Weź, wyciągnij rękę, tak jak ja w tej chwili. Aha, lewą, może być lewa, może być prawa, jeśli tak sobie życzysz.
Lewą czy prawą?
I patrz na czubek swoich dłoni, na palce. Przesuwaj teraz ręką w ten sposób, tak daleko, jak długo będziesz widział swoją dłoń. Ale głowę musisz mieć prosto, wiesz? Aha, i tylko tak. Czy cały czas widzisz końce palców?
Nie widzisz. Ustaw tak, jak widzisz. Ustaw tak, jak widzisz. Powiedz, gdzie twoja ręka, teraz już możesz spojrzeć, gdzie pokazuje, do jakiego miejsca doszła konkretnie.
Na kamerę.
Na kamerę, super. No, opuść rękę. Mhm. A teraz sobie wyobraź, zamknij oczy, stań również prosto i wyobraź sobie, że możesz ogarnąć wzrokiem dużo większą przestrzeń za sobą. Mhm. Widzicie, kręci głową? Mhm. Super. Tak? Wyobrażasz sobie to? Dobrze. A teraz otwórz oczy i kolejny raz, tak jak stałeś, tak? Wyciągnij rękę znów i pokaż, jak daleko sięgasz tą ręką i jak daleko widzisz swoje palce. Dobrze, powiedz w takim razie, gdzie to jest. Dalej?
Dalej będzie.
Dużo dalej?
Tak.
Dobrze, dziękuję.
To jest dla mnie dowód, że coś się wydarzyło.
Że coś się wydarzyło. To jest po prostu w tych metodach posługujemy się doświadczeniem. Ludzie przeżywają to, czego ich uczymy i w związku z tym po takim przeżyciu już posiadają wiedzę, umiejętność, taką mądrość, mają doświadczenie i umieją się tym posługiwać w życiu. Chodzi o to, żeby uruchomić obie półkule mózgowe i żeby wykorzystać możliwości mózgu, bo one są przez nas, ludzi, niewykorzystywane w pełni.
Nawet jeśli się komuś wydaje, że już nie może,
To jest kwestia przekonań. Jeśli ktoś mówi, że nie może, to nie może. Ale jeśli zmieni to przekonanie, to będzie mógł. I nad tym również NLP pracuje.
to ja mogę.
Żałuję, że nie mogłem u pani uczęszczać na pełny kurs.
Ale to bardzo szybko pani się na parę minut z tobą spotka i...
Nie, nie, to poważnie to brzmi. Może kiedyś. Chciałbym wiedzieć, czy coś bym z siebie mógł jeszcze wykrzesać. Bardzo pani dziękujemy.
Z pewnością.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.